Proszę się nie zbliżać, inaczej porazi pana prąd. Najlepiej spotkajmy się na szczycie. Pewnie znajdziemy tam Gundahara.
Porażenie prądem nie jest mi straszne. Charlotte mnie nie kocha.
Cóż, nie jestem człowiekiem, ale wydaje mi się, że nie do końca ma pan rację. Niech pan teraz ucieka, zanim zaczną się fajerwerki.
Dobra, dobra, dobra! Już sobie idę.
No dalej.
Ha! Nie musisz powtarzać. Właśnie straciłem ukochaną.
Tego szukałem. Czas rozwalić parę czołgów i samolotów.
KNACK! Zniszczyłeś pół mojej armii w Monteverde. I teraz chcesz to skończyć? Czemu?
Pytasz czemu? Napadałeś ludzkie miasta, niszczyłeś osady i po co? By zdobyć relikty?
KNACK, pragnąłem wyrównać rachunki. Dzisiaj gobliny wiodą prymitywne życie w górach i lasach. Lecz przed kryształowymi wojnami mieliśmy własne miasta i całą cywilizację. Chcę tylko wrócić do tamtych czasów.
A ja chcę tylko pokazać, że ataki na ludzi nie ujdą ci płazem.
Jesteś ich sługą! A nasz lud ma dość życia na tych pustkowiach. Zniszczcie to monstrum.
Jak tu dużo broni. Chyba trzeba to zniszczyć.
Myślę, że centrum dowodzenia Gundahara jest w tej wieży.
Pora go odwiedzić.
<laughs>
Nie tak szybko. Dobra, mam go. Co teraz?
Nie byłem pewny, czy się uda. To monstrum zniszczyło w 20 minut to, co ja budowałem 20 lat! Tak bardzo lubisz destrukcję, doktorze?
Gdy przynosi pokój, to tak. A i owszem.
Pokój nie nastanie, nawet jak przegram. Gobliny powstaną przeciw ludziom! To, co się stało, nie powstrzyma rewolucji!
Nie, ale ją opóźni. Zmiany są konieczne, to prawda, lecz nie waszymi metodami.
Oj, nieładnie.
I jeszcze tu wrócę!
Tego jestem pewny. Ale mamy dużo czasu, nim odbuduję potęgę. Teraz czas poszukać klucza.
Nigdy mnie nie słucha.
Cóż, doktor rzadko kogo słucha. Nie brałbym tego do siebie. A czy mówił ci o twoich rodzicach?
Nie.
Zastanawiałeś się może, czemu się tobą nie zająłem?
Wiesz, domyślam się. Jesteś zajęty.
<laughs> To fakt. Kiepski byłby ze mnie rodzic. Bez przerwy gdzieś podróżuje. Lukasie, myślisz, że masz spięcia z doktorem? Moja siostra, czyli twoja matka, dopiero miała z nim na pieńku. Gdy ze sobą pracowali, nie było dnia, żeby nie zrobiła mu o coś awantury. No, mam na myśli to, że wdałeś się w matkę. Sam spryt to nie wszystko, zrozum. Jak się stawiasz doktorowi, zmuszając do zastanowienia nad sobą, to zawsze jestem z ciebie dumny. Ale nie bądź zbyt surowy. Doktor jest, jaki jest.
Jesteś dumny?
Bardzo. Dalej, skończmy rozładunek i chodźmy spać. Jutro czeka nas wielki dzień. Czołem.
Zrobione. KNACK sam zniszczył fabrykę broni Gundahara. Możemy się już zająć szukaniem klucza. Znaleźliśmy Charlotte. Żywą.
Co?
Ona żyje, ale mnie nie kocha.
Co pan przez to rozumie? Co się wydarzyło?
A kiedyś ci o tym opowiem. Więc, gdzie to malowidło?
No, droga wiedzie przez ruiny, a potem wzdłuż klifu. To trudny szlak. Lukas i ja zrobiliśmy zwiat i małe przygotowania.
Świetnie, ruszamy. Szkoda czasu.